Cześć, z tej strony Maciej, witam serdecznie na moim kanale w kolejnym już filmie z serii Kryptowaluty bez tajemnic. Jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, koniecznie zaznacz subskrypcję, zaznacz dzwoneczek po to, żeby być na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami, a jeżeli te wideo będzie dla Ciebie wartościowe, nie zapomnij dać łapki w górę oraz komentarza, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Dziś kolejny film o projekcie Celsius. Dzisiaj również zaczynamy serię filmów o pasywnym zarabianiu. Pokażę Wam po kolei wszystkie pasywne miejsca, w których ja zarabiam. Opowiem Wam również, co nowego w Celsius, jaka jest moja strategia, bo myślę, że to jest również ważne i dlaczego w mojej prywatnej opinii warto do Celsiusa dołączyć. Jeżeli jesteś zainteresowany, łapa w górę i lecimy z tematem. Oczywiście, jeżeli szukasz instrukcji, w jaki sposób zainstalować aplikację Celsius, co należy zrobić, jak ustawić wszystkie zabezpieczenia, bo to jest, słuchajcie, mega, mega ważne, to na moim kanale znajdziesz dwa filmy o Celsiuszu. Myślę, że warto je obejrzeć. Jeżeli chodzi o Celsius, jest to projekt CeFi-owy. Jest to projekt, któremu oddajemy nasze kryptowaluty, jest to projekt, któremu powierzamy nasze środki, dostęp do naszych środków i Celsius, krótko mówiąc, tymi środkami zarządza. Celsius je inwestuje, Celsius je pożycza, głównie inwestorom instytucjonalnym na odpowiednim oprocentowaniu, a my za to, że wpłacamy nasze środki do Celsiusa, również dostajemy oprocentowanie i oczywiście ta różnica to jest ten zysk, który otrzymujemy. Jeżeli chodzi o projekt Celsius, ma 100% mojego zaufania. Oczywiście, jeżeli Ty chcesz działać w tym projekcie, musisz sprawdzić, czy jesteś w stanie zaakceptować te ryzyko, dlatego że jest to projekt scentralizowany i tak jak już mówiłem, nie mamy tutaj kontroli nad naszymi środkami. Środki, które leżą w aplikacji, są to środki, którymi zarządza Celsius. Celsius, w mojej prywatnej opinii, krótko mówiąc, tak naprawdę w jednym zdaniu jest to bank dla kryptowalut. Jest to świetne miejsce, gdzie możemy pasywnie zarabiać na naszych kryptowalutach i to zarabiać cały czas. Nieważne, czy jest hossa, czy jest bessa, nasze środki tutaj pracują, wypracowując odpowiednie procenty. Dla mnie, w mojej prywatnej opinii, jest to taki kryptobank, który przede wszystkim traktuje nas poważnie. Ja, będąc już 5 lat na rynku kryptowalut, szukam zawsze poważnych graczy i poważnych partnerów i tylko gdzieś tam w poważne miejsca powierzam swoje środki. 80% zysku, który osiąga Celsius, jest przekazywany takim właśnie inwestorom jak ja i dzięki temu możemy tutaj pasywnie zarabiać. Oczywiście, tak jak mówię, nie będę się powtarzał, dokładnie ten projekt omówiłem Wam w dwóch wcześniejszych filmach. Natomiast chciałbym dzisiaj pokazać Wam te zmiany, nowe kody, nowe bonusy oraz przede wszystkim powiedzieć Wam, jaka jest moja strategia właśnie inwestowania w projekcie Celsius. Jeżeli chodzi o nowe rzeczy, bardzo dużo dzieje się w Celsiuszu. Oczywiście sam CEO, właściciel Alex Maszyński cieszy się bardzo dużym zaufaniem i to nie tylko w świecie kryptowalut, ale również w świecie tych normalnych finansów, tak to nazwijmy. Oczywiście słowo normalne w dużym cudzysłowiu, dlatego że jeszcze raz powtarzam, uważam, że te normalne finanse, a więc banki cały czas gdzieś tam nie dają nam możliwości zarabiania, robią z naszymi pieniędzmi co chcą i nie mamy tam możliwości pasywnego zarabiania. Natomiast Celsius cały czas się rozwija. Z nowych rzeczy mamy oczywiście wersję webową, którą dzisiaj Wam pokażę. To jest pierwsza duża zmiana. I kolejna rzecz, tak jak mówiłem, Celsius idzie w stronę dużych zabezpieczeń po to, żebyśmy my jako klienci czuli się po prostu bezpiecznie z naszymi pieniędzmi, a więc żeby te ryzyko było zminimalizowane. I jak wejdziecie na swoją aplikację, się zalogujecie, to już teraz widnieje komunikat, że można się zapisać, bo będzie możliwość wykupienia ubezpieczenia w Celsjuszu właśnie od naszych zdeponowanych środków, co w mojej prywatnej opinii dla Celsjusza to jest taki game changer, to jest naprawdę bardzo, bardzo mocna rzecz. Oczywiście przygodę z Celsjuszem zaczynamy od pobrania i zainstalowania aplikacji, potem robimy weryfikację i po tym wszystkim możemy już używać aplikacji. To, co mnie bardzo cieszy, to to, że Celsius wynagradza zarówno osoby, które promują ten projekt, ale również wynagradza nowych klientów. A więc jest tu sytuacja win to win. Obecnie możemy skorzystać z dwóch bonusów, a więc bonus numer 1 za pobranie i zainstalowanie aplikacji możecie dostać $40 w bitcoinie po użyciu właśnie mojego ref kodu. Ten ref kod widzicie teraz tutaj na pulpicie, a więc jak będziecie instalować aplikację, należy go wpisać i jeżeli mojego ref kodu użyjecie, to oczywiście Wam za to serdecznie, serdecznie dziękuję. I jeżeli uznacie, że projekt jest wartościowy, będziecie z niego korzystać, warto polecać tę aplikację znajomym, bo również będziecie mogli te $40 zarobić. Warunki, jakie należy spełnić, jest to depozyt minimum $400 w dowolnej kryptowalucie i utrzymanie tego depozytu przez 30 dni i jeżeli ten depozyt utrzymacie, po 30 dniach dostaniecie $40 w bitcoinie, a więc od razu macie tą większą wartość, od razu ten wasz depozyt, można powiedzieć, że jest powiększany. Biorąc pod uwagę, że bitcoin jest na spadkach, to jest to fajna kwota. Ja zawsze lubię robić tego typu akcje właśnie wtedy, kiedy bitcoin jest niżej, no bo później, jeżeli tego bitcoina sobie zostawicie i dodatkowo, co Wam zaraz pokażę, będziecie mogli na nim pasywnie zarabiać, jest to naprawdę mega, mega opcja. Bardzo ważne to jest to, że jeżeli robicie depozyt w kryptowalucie, która nie jest stablecoinem, czyli wpłacacie na przykład Binance Coina, no to musicie się liczyć z tym, że jeżeli podczas tych 30 dni wartość Binance Coina na przykład spadnie i z $400 zrobi się 380, 385, 399, wystarczy, że spadnie poniżej 400 dolarów, to niestety tego bonusu nie dostaniecie, dlatego w mojej prywatnej opinii, biorąc pod uwagę, że mamy teraz czas spadków, mamy czas wakacji, nie wiemy do końca, w którą stronę tak naprawdę pójdzie rynek, warto robić depozyt w stablecoinach, wtedy jest pewne, że ten depozyt utrzymacie. Mamy również drugi bonus, 50 dolarów w Bitcoinie, a więc w zakładce promo code należy wpisać HODL50 i tu również ta sama zasada, za depozyt 400 dolarów otrzymacie 50 dolarów w Bitcoinie. Krótko mówiąc, w sumie do zgarnięcia jest 90 dolarów. Natomiast aby to zrobić, należy w jednym depozycie wpłacić minimum 800 dolarów, dlatego że te kody się nie łączą. Bardzo ważne, to wszystko musi być zrobione tylko i wyłącznie przy pierwszym depozycie. Krótko mówiąc, jeżeli chcecie skorzystać z dwóch tych kodów, należy zainstalować aplikację, przy instalacji wpisać mój kod polecający, który jeszcze raz teraz widzicie tutaj na pulpicie. Później należy wejść w zakładkę tam, gdzie wpisujemy promokody, należy wpisać HODL50 i dopiero później należy zrobić depozyt na minimum 800 dolarów. Jeżeli chcecie skorzystać tylko z jednej opcji, wasz, nie wiem, kapitał to jest 400 dolarów, wtedy podajecie przy instalacji i nie musicie z tego kodu tu skorzystać. Natomiast bardzo ważne to jest to, że jeżeli korzystacie z dwóch, to musi być wszystko zrobione w tej kolejności, którą powiedziałem. Dobra, zobaczmy sobie, jak wynagradza nas Celsius, co się zmieniło, bo dawno nie robiliśmy takiego uaktualnienia, a potem Wam powiem, dlaczego Celsius i jaka jest tutaj moja strategia. No i oczywiście zakładka Earn to jest to, co nas interesuje, a więc ile zarobią nasze kryptowaluty właśnie po zdeponowaniu ich na Celsjuszu. Przeskakujemy sobie na International Rates, a więc na te zarabianie. Tutaj jest dla Stanów Zjednoczonych, wyłączamy sobie na razie zarabianie w Cel tokenie. I jeżeli chodzi o oprocentowanie, bardzo godziwe w mojej prywatnej opinii, USDC ponad 8%, wiele tutaj pozycji jest właśnie 8,88, Tether również tak samo, jeżeli chodzi o te główne, duże kryptowaluty, Bitcoin 3,51, Ether 5,05, Celsius prawie 5%, Synthetix, który ja na przykład mam prawie 14%, Polkadot ponad 8%, a więc naprawdę fajne wynagrodzenie. Natomiast tak jak pamiętacie, możecie tu zarabiać na dwa sposoby, a więc deponując na przykład Bitcoina, możecie zarabiać Bitcoina, deponując Tethera, możecie zarabiać Tethera, ale jeżeli uważacie, że sam token Celsjusza jest wartościowy, że może on fajnie rosnąć, możecie wybrać zarabianie w Celu. Tu oczywiście są różne poziomy, już to omawiałem i tutaj bardzo fajnie nam się zwiększa. Zobaczcie, jeżeli wybierzecie zarabianie w Cel tokenie, to na Tetherze jest ponad 11%, na większości właśnie tych krypto jest ponad 11%, na Bitcoinie tutaj się nic nie zmienia, na Ethereum jest również trochę więcej, bo jest 6,35. Oczywiście to zależy od strategii, którą wybieracie. Jeżeli nie interesuje Was Cel token, to nie zaznaczacie tego przy depozycie, przy zarabianiu i zarabiacie te oprocentowanie w kryptowalucie, którą deponujecie, a jeżeli tak jak ja uważacie, że sam projekt jest mega wartościowy, że gdzieś tam mocno się rozwinie, to warto wybrać zarabianie w CEL tokenie. Projekt w mojej opinii ciągle jest mega wartościowy. Ja traktuję to właśnie jako taki bank, a więc chcę tutaj zarabiać w kryptowalutach. Zaraz Wam powiem o mojej strategii. Mówiłem już, będzie również ubezpieczenie, co jest według mnie mega, mega wartościowe. Są te bonusy na start, więc od razu masz gdzieś tam możliwość pasywnego zarabiania, więc tak naprawdę tutaj dla mnie przynajmniej w mojej prywatnej opinii jest to jedno miejsce z miejsc, które ja wybrałem i tutaj Celsius ma na razie 100% mojego zaufania. Wiele osób pyta mnie, dlaczego również wybrałem Celsiusa. Oczywiście o tym mówiłem Wam wielokrotnie. Uważam, że projekt jest mega transparentny, uważam, że projekt jest wart ryzyka. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Celsius jest doskonałym miejscem w mojej prywatnej opinii, żeby mnożyć swoje kryptowaluty. Jeżeli jesteś osobą, która nie wie dokładnie, co się wydarzy na rynku, nie chce ponosić ryzyka, to właśnie zdeponowanie stablecoinów jest mega, mega opcją. No i oczywiście Celsius powinien Wam trochę otworzyć oczy na świat. Jeżeli jesteś osobą, która ma dużo walut fiducjarnych, masz złotówki, być może masz euro, być może masz dolary i gdzieś tam boisz się trochę tego świata kryptowalut, boisz się kupić bitcoina, boisz się kupić Ethereum, uważasz, że ten rynek jest ciągle mało stabilny, uważasz, że być może jest to zły czas na zakup kryptowalut, być może uważasz, że ten rynek jest wypompowany, natomiast masz na przykład waluty fiducjarne i trzymasz je w banku gdzieś tam na lokacie 0,05%, być może do 1% tak maksymalnie, bo nie wiem, czy obecnie, słuchajcie, są lepsze lokaty, no to jedną ze strategii właśnie działania na Celsjuszu jest wymienianie fiatów na właśnie stablecoiny, czyli na przykład na USDC albo na Tethera i zdeponowanie ich właśnie na te 8%. Jest to moim zdaniem mega akcja. Ja oczywiście w momencie, kiedy rynek będzie w dole, jeżeli będą spadki, to będę miał następującą strategię, a więc co miesiąc będę kupował sobie stablecoiny i będę zamiast trzymać to właśnie we fiatach, a więc za fiaty będę kupował sobie stablecoiny i będę wrzucał sobie je właśnie na Celsjusza po to, żeby moje środki mogły tutaj fajnie pracować. Ja zawsze powtarzam, że warto patrzeć bardzo szeroko na świat kryptowalut i tak naprawdę nieważne, czy mamy hossę, czy mamy bessę, to warto szukać w miarę bezpiecznych miejsc, gdzie mamy pasywne dochody. Celsius w mojej prywatnej opinii jest absolutnie, słuchajcie, takim miejscem, jest miejscem, gdzie możemy sobie tutaj pasywnie zarabiać. Jeżeli przyjmujesz strategię na przykład, że co miesiąc chciałbyś zainwestować, nie wiem, 100, 200, 300, 400, 500 zł, ale nie chciałbyś ich inwestować gdzieś tam w projekty, które mają duże wahania kursu, nie chciałbyś bezpośrednio kupować bitcoina czy Ethereum, no to tak jak mówię, kupujesz sobie stablecoiny, deponujesz sobie je na Celsiusa i zarabiasz sobie 8%. Mega opcją w Celsiuszu jest to, że nie ma tutaj mrożenia naszych środków, a więc jeżeli będziesz środków potrzebował, od razu zdejmujesz to, wypłacasz, to trwa bardzo szybko, wypłaty w Celsiuszu idą naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo szybko, także nie ma tutaj czegoś takiego, że czekamy ileś tam dni, 30 czy coś, czy musimy to odmrażać. Tutaj wszystko jest absolutnie, absolutnie automatyczne. Sam Celsius ma dopiero, słuchajcie, 800 tysięcy użytkowników, to jest naprawdę bardzo mało, natomiast projekt fundamentalnie jest bardzo mocny, dlatego uważam, że jest mega, mega wartościowy. Dzisiaj naprawdę rynek jest w niepewnym miejscu, nie wiemy jeszcze, gdzie pójdziemy, dlatego ja również zwiększam swoje pozycje na Celsiuszu i jeżeli dzisiaj mam dużą ilość stablecoinów i nie wiem za bardzo, co z nimi zrobić, to właśnie deponuję sobie je na Celsiusza, żeby zarabiały sobie tutaj. Akurat ja wybrałem zarabianie w tokenu CEL na poziomie 11%, ale oczywiście jeżeli rynek będzie w dole, będę dopłacał sobie tutaj stablecoiny po to, żeby gdzieś tam pasywnie pracowały. Myślę również, że jest to mega opcja dla nowych osób, jeżeli masz te 800 dolarów i nie chcesz nimi ryzykować, nie chcesz wchodzić w jakieś kryptowaluty, gdzie cena się zmienia, kupujesz stablecoiny, wrzucasz, zgarniasz bonus 50 plus 40, a więc w sumie przy 800 dolarach, słuchajcie, dostajesz tutaj tak naprawdę na starcie ponad 10%, bo dostajesz 90 dolarów. Nic tu nie trzeba robić, słuchajcie, to jest automat, nie musisz nawet logować się na aplikację, ustawiasz tylko sobie zarabianie, czy zwykłe, czy w Cel tokenie i działa to wszystko z automatu. Tak jak mówię, to jest moje miejsce na hossę i bessę. Ja również, tak jak mówię, wybrałem zarabianie w Cel tokenie, obecnie kurs 5,79 dolara. Celsius bardzo dobrze do tej pory reagował na mocne spadki. Tutaj jesteśmy 20%, minus 28% poniżej ATH, ale cały czas token fajnie się trzyma. Ja go kupowałem również bardzo dawno, a więc te sele, które kupiłem, również są na fajnym plusie. Natomiast w mojej prywatnej opinii to jest właśnie takie pasywne miejsce do zarabiania, nie tylko dla osób, które interesują się kryptowalutami, nie tylko dla osób, które gdzieś tam chcą mocno siedzieć w krypto i wszystko śledzić, ale tak naprawdę na każdego. Biorąc pod uwagę, jak pogrywają z nami banki tradycyjne, gdzie oprocentowanie jest naprawdę śmieszne, jest wręcz bym powiedział żenujące i obrażające takiego myślącego inwestora, no to Celsius tutaj traktuje nas na równym poziomie. I to jest mega opcja, jesteśmy traktowani tu bardzo po partnersku, 80% zysków Celsjusza wraca do inwestorów, oprocentowanie wielokrotnie większe niż w klasycznym banku i dla mnie absolutnie jest to jedno z najważniejszych miejsc do mojego pasywnego zarabiania. Oczywiście jest wersja webowa, natomiast tutaj, żeby skorzystać z tych bonusów, musicie pobrać i zainstalować aplikację, natomiast potem logujecie się, słuchajcie, tymi samymi danymi, które macie na aplikacji i już Wam pokazuję, jak wygląda wersja webowa.
Oczywiście mamy tutaj dashboard, tak jak widzicie, obecnie ja w tym miejscu do pasywnego zarabiania mam ponad 5000 dolarów. Już mi się udało z wszystkich nagród zarobić 232 dolary. Jeżeli chodzi o moje pozycje, mam Cel Token, tak jak tutaj widzicie, mam jakiegoś tam bitcoina, mam oczywiście Tethera, mam trochę Synthetixa i mam trochę Daia. Oczywiście wszystko bardzo przejrzyste, mój poziom, właśnie to co Wam mówiłem, to jest poziom czwarty. Jeżeli chcecie zarabiać właśnie w Cel Tokenie, to musicie, słuchajcie, mieć odpowiednią ilość Cel Tokenów. Aby mieć ten najwyższy poziom, tak jak ja, musicie mieć przynajmniej 25% portfela w Cel Tokenie i to, tak jak mówiłem, daje Wam lepsze zarobki. Oczywiście na wersji webowej można wysyłać i przesyłać kryptowaluty, można korzystać z pożyczek, natomiast nie ma tutaj tych ref kodów, nie ma również możliwości polecania, dlatego na początku instalujemy aplikację i robimy to wszystko, co mówiłem, natomiast później już po wpisaniu tego wszystkiego, po zrobieniu tych wszystkich rzeczy, możecie już sobie tutaj wpłacać i wypłacać kryptowaluty. Mnie to bardzo cieszy, bo ja wolę korzystać jednak z wersji webowej, średnio lubię aplikacje, mimo że tak jak wiemy, aplikacje to jest przyszłość i fajnie, że taka aplikacja jest. Podsumowując, oczywiście czekamy na najważniejsze, jeżeli chodzi dla mnie o projekt Celsius, a więc na możliwość właśnie tutaj zamieniania kryptowalut na samej aplikacji, czy to na wersji webowej, bo na razie tego nie mamy. Czekamy na możliwość wprowadzenia ubezpieczenia, co moim zdaniem będzie absolutnie game changerem. Uważam również, że biorąc pod uwagę, jak mocno rozwijają się zdecentralizowane finanse, jak mocno rozwija się również CeFi i biorąc pod uwagę, jak Celsius chce być transparentny i w jakim kierunku idzie, jak rozwija się ta społeczność, jak gdzieś tam rośnie ta właśnie liczba użytkowników samego Celsiusa, będzie to projekt, który będzie gdzieś tam z nami obecny cały czas. Jest kwestia tylko tego, żeby poprzestawiać pewne rzeczy w swojej głowie i zrozumieć, że można zarabiać więcej. Jest to projekt nie tylko dla osób, które chcą trzymać swoje kryptowaluty i na nich zarabiać, ale również jest to doskonałe w mojej prywatnej opinii miejsce dla osób, które boją się krypto, ale chcą na części fiatów mieć godziwe oprocentowanie. Nie oprocentowanie gdzieś tam jakieś dziwne, złodziejskie, wręcz uwłaczające, ale dla osób, które uważają, że warto, żeby ich pieniądze pracowały na wyższym poziomie. Ja bardzo lubię, kiedy moje środki pracują. Mam kilka takich miejsc, natomiast do Celsjusza, jeżeli będziemy mieli już potwierdzenie, że będą bardzo duże spadki, przeniosę sporą moją ilość stablecoinów. Obecnie mam te stablecoiny bardzo, bardzo mocno podzielone, natomiast tak jak widzicie, wszystko fajnie tutaj działa. Do tej pory nie miałem z Celsjuszem żadnych problemów. Jeżeli jesteś nowy, skorzystaj z moich kodów. Oczywiście ten kod widziałeś dwa razy.
Jeżeli jesteś nowy, zachęcam Cię do obejrzenia moich poprzednich filmów. Oceń, czy jest to miejsce dla Ciebie, czy jesteś świadom również ryzyka, o którym mówiłem. Jeżeli uznasz, że to miejsce jest fajne, skorzystaj z mojego ref kodu. Tak jak Wam obiecałem, będę po kolei Wam te pasywne miejsca pokazywał. Natomiast Celsius to jest absolutnie jeden z liderów i uważam, że warto tutaj pasywnie zarabiać na swoich kryptowalutach. Jak ja to mówię, zagonić nasze krypto do pracy. Czekamy na nowości, obserwujemy social media Celsjusza. Na dzisiaj to by było na tyle. Zachęcam jeszcze raz do pobrania, do pobawienia się aplikacją. Zostaw również komentarz, daj znać, czy Ty korzystasz z Celsjusza, daj znać, jak podoba Ci się to oprocentowanie, czy uważasz, że jest to ok, czy nie jest ok, i słyszymy się w kolejnym wideo. Dzięki za uwagę. Hej ekipa!